Cześć kochani, to Anti z kanału antiCreativity. W dzisiejszym filmie mam dla Was trzy projekty, dwa albumy i taką mediową skrzynkę. Jak wiecie, być może część z Was wie, że w sklepiku Gosi co miesiąc odbywają się warsztaty prowadzone przez Kasię Kędzierską, na które ja sobie już jeżdżę, jako że jestem z Katowic, chyba z dwa lata. Tak myślę. Nie pokazywałam tutaj projektu wcześniej, bo jakoś tak nie było okazji, ale teraz stwierdziłam, że sobie mam trzy pod ręką, to jak już kręcę hurtowo zbiorczo filmy z zaległego pół roku, to może też je pokażę. Ten jeden album jest chyba nawet starszy, ale jeszcze się nie doczekał wywołanych zdjęć, także zapraszam do prezentacji. Zaczniemy sobie może od tego najstarszego. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest naj, najstarszy projekt. Nie mam pojęcia, jaka to jest kolekcja. To jest mediowa kolekcja z Craft O'Clocka, który, po którą w życiu bym nie sięgnęła, a tak kupiłam sobie bloczek. Tak to już jest. Ona jest taka, on jest, to jest taki mały album, wiecie, warsztaty tam trwają trzy godziny, także trzeba się sprężać. Jest w okładce laminowanej. Ja dawno nie używałam okładki laminowanej, bo jak poznałam płótno, to okładki laminowane stały się pasem. Tu jest napis album z takiego małego wykrojnika z D P Craftu. No i tak on się prezentuje po otwarciu. Tu mamy takie, to jest, tu mamy takie dwie karty w środku, na których możemy przykleić, wkleić zdjęcia. One się mieszczą z dziewięć na trzynaście i mniejsze. Tutaj mamy po prostu wodospad, taki naklejany. Też jest ciekawy, bo on jest w specyficzny sposób naklejany, że jakby ten rancik jest tutaj wystający. Bardzo fajnie to wygląda, bo on jest kraftowy i tu jest kraft, więc nawet jak się przyklei zdjęcie, to jakby on zostanie i będzie się fajnie, fajnie komponowało. Także tu mamy wodospad i tu mamy taką rozkładaną część. Tu mamy książeczkę, która się rozkłada na boki i do góry jeszcze w, z każdej strony. Ona jest zrobiona z, formu-, z arkusza trzydzieści na trzydzieści centymetrów, także ciekawy taki pomysł. Nawet jako przechowywanie, jako koperta, że tu można jakieś notatki wsadzić i zamknąć, bo nie wypadną. To się jeszcze podnosi nam do góry. Te grafiki są po prostu boskie w tej, w tej kolekcji. Myślę, że ona ma chyba nostalgia coś w nazwie, ale jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, ewentualnie ja w opisie pod filmem, jak, albo gdzieś tutaj na filmie, jak uda mi się sprawdzić. Tutaj też mamy klapkę na dole, a tu mamy skośne kieszenie, pod które też można właśnie coś włożyć. Ciekawe, czy coś mam pod ręką.
Mam jakiś kawałek papieru, także tutaj można włożyć w ten sposób i tutaj w tą kieszeń. Tutaj. Także to, to jest taki pierwszy, pierwszy mały album. Także widzicie, dwie godziny i można, dwie, trzy, no powiedzmy, że coś tam w domu dokończyłam, to powiedzmy z trzy godziny i można mieć taki fajny mały album na zdjęcia z jakiegoś wyjścia. Następnie mamy album z, też z kolekcji Craft O'Clocka. Ona wtedy była nowa, jak robiliśmy ten album. Ja kompletnie na nią nie zwróciłam uwagi, a potem stała się jedną z moich ulubionych kolekcji Craft O'Clocka, które wypuścili w ostatnich latach. Mam zrobione w tej kolekcji layout, jakieś trzy kartki, albo nawet więcej. Także to naprawdę dobrze świadczy o tej kolekcji. Tutaj mamy okładkę laminowaną też, napis album i po otwarciu to jest taki trifoldik. Ale najpierw skupimy się na tej stronie. Tu jest takie ciekawe zamknięcie, bo wydawać by się mogło, że to jest kokardka do rozwiązania, ale nie, bo to się po prostu ściąga. I tutaj mamy harmonijkę na zdjęcia. Ona jest przeznaczona na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. Już tu mamy taką harmonijkę. Tutaj po lewej stronie mamy wodospad dynamiczny. Tam już tyle widziałam sposobów na wodospady dynamiczne. Po prostu każdy robi go inaczej i zawsze wychodzi. Także jak ktoś jeszcze nie próbował, nie bójcie się spróbować. Otwórzcie sobie jakikolwiek tutorial na sieci, bo nieważne jaką metodą, on zawsze wyjdzie. I tutaj po otwarciu mamy coś, co wydawać by się było, że jest kieszonką, ale jest harmonijką na zdjęcia. No, tutaj jak zwykle magnes, ale to się tym nie przejmuję, bo ja sobie to pozaklejam zdjęciami. To są raczej takie albumy, które wypełnione polecą do kogoś, także nie zwracam uwagi na, na, na magnesy, które nie zostały zakryte. No i tutaj mamy kieszonkę w środku, a w niej po prostu maty na zdjęcia. I tu jeszcze taki mały twist, bo tu jest jeszcze jakby druga ukryta kieszonka. Ona, nie, ona jest też, ona jest na wylot, więc to można powiedzieć, że to jest taki bardziej belly band, na który jest nałożona kieszonka. Także tak się prezentuje ten mały album. Powiem szczerze, że głównie w sklepiku Gosi jednak robimy media. Także jak ktoś nie próbował mediów, to w ogóle polecam, jest super. I tak ostatnim takim mediowym projektem w wakacje była taka skrzynka, taka skrzynka kuferek. Nawet nie wiem, jak wam to pokazać, bo ja to chyba pierwszy raz media na tym <laughs> kanale pokazuję.
To pierwotnie są kawałki H D F-ki, które sklejamy, malujemy milionami warstw farby, takiej, siakiej, gesso, pobielamy, złocimy i w ogóle robimy cuda. Także zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj mamy takie muszelki, jakiś mech. Tutaj ciekawy jest ten efekt pasty takiej puchnącej, bo tu są dwa rodzaje pasty. Z tego co pamiętam, jedna robi takie duże bąbelki, które wyglądają jak morska piana, a jedna robi takie mniejsze bąbelki. Ja już tu w którymś miejscu, chyba tutaj w ogóle pomieszałam obie pasty, więc są takie i duże bąbelki, i małe bąbelki, potem to jeszcze pozłacaliśmy. Także Wam ją może tylko pobracam po prostu. Tutaj widzicie jeszcze jakieś użycie jakiejś maski. Tutaj w ogóle taki efekt mi się za pomocą mokrej chusteczki udało uzyskać. Tu ona jest taka do naciskania, mi się wydaje, mi się kojarzyła z tą pianką montażową taką, ale jako morska piana po prostu wygląda to bombowo. Także tu mamy taki kuferek, on się normalnie tutaj, y, można kłódkę zdjąć i kuferek otworzyć. I tu można coś przechowywać. Także takie trzy projekty. Mam jeszcze przybornik, hmm. Taki nabiurkowy, ale on jest cały wypełniony, więc go nawet Wam nie wydostanę. Stoi w moim kalaksie. No i skrzynka mediowa, generalnie dużo mediów, także bardzo polecam. Zwłaszcza jak ja nie mediuję, nie mam mediów w domu, to, to takie wyjście na warsztaty, na kawkę, pogadać w super atmosferze jest, jest naprawdę fajne. Także polecam, zapraszam i do zobaczenia w kolejnym filmie.